Moi drodzy, nie wiem, czy macie świadomość, ale od jakiegoś tygodnia, konkretnie od trzynastego lipca oglądacie materiały na moim kanale, które zostały nagrane z wyprzedzeniem, ponieważ w tym momencie jestem na wakacjach dokładniej. Także dzisiaj jest trzynastego lipca, a ja nagrywam dla was Rocket League. Także, moi drodzy, mamy pierwsze spotkanie i powiem wam szczerze, że te Rocket League jeden na jeden to ja ostatni raz grałem w momencie, kiedy ta gra wyszła, czyli równo rok temu. A tutaj mam gościa, który ma e, odblokowane autko. Obawiam się, że będzie grał dużo, dużo lepiej ode mnie. Ale nie ma coś... Okej. Może ja to jakoś wytnę w montażu albo <laughs> coś. No dobra, w każdym razie, moi drodzy, nie podłamujemy się. Yy... Ostatni raz grałem właśnie w Rocket League jeden na jeden w momencie, kiedy gra dopiero co wyszła, więc jest to dla mnie tak jakby trochę od nowa debiut, start z tym trybem. Dobra, jest gol. Nie, poprzeczka! Cholera jasna, za bardzo to podbiłem od spodu. Dobra, Himli wybija w ścianę. O, odbiło się od narożnika, tak głupio do góry. Dobra, czekajcie, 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 teraz sobie to wykorzystamy. Musimy teraz sobie to... Nie, tyknął to! Dlaczego on to mi dotknął? Jeszcze mnie, jeszcze mnie brutalnie pieprznął. Nie ma strzelania bramek, co ty to sobie myślisz, co? Dziękuję, dobranoc. A to leciało w bramkę, kurde blaszka, powiem wam szczerze, że... No, mm, dlaczego jestem taki taktyk w tej grze, naprawdę? Mam, mam plan zrobić coś naprawdę fajnego, co ma ręce i nogi, ale z wykonania tego to już jest... To już jest później katorga. O, ale longshot siedzi. Nie! Won! Tak jest. Ale longshot tam siedział taki, że... No, kurde, koleś naprawdę dobrze gra. Nie mogę wyjść z piłką, bo cały czas wybija. Sekuruje bardzo dobrze, jeżeli o to chodzi. Ale teraz jest nasza szansa, bo jest gdzieś w powietrzu. I teraz niech zgra się do środka. Do środka! Okej. On, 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 on umie grać. No ale na szczęście my też nie jesteśmy gorsi. Chwila, sekunda, muszę zamknąć drzwi. Dobra, już jestem. Moja mama wróciła z zakupów z młodszą siostrą, więc... A, pat, nie wibruj mi tu. Jestem, dzień dobry, halo, kontynuujemy fantastyczną rozgrywkę. Jeden do jednego zrekompensowałem się po tej idiotycznie straconej bramce. O, teraz nas pięknie wybiło do góry. O, pił... Ty, patrzcie, piłka się ruszy... nie ruszyła się z miejsca, jest cały czas tam, gdzie... Cały czas tam, gdzie była, no i dotocz się, dotocz się, dotocz się. Tak jest! Dwa do jednego, szybki powrót. No i już wygrywamy, więc elegancko. No powiem wam szczerze, że on mnie już goni, zobaczcie, on tutaj już był za mną. Już to chciał wybijać, dobrze, że podskoczyłem, bo inaczej by to tyknął i by było nic, a nie bramka ładna. Dobra, lecimy z tematem, lecimy z tematem. O!
Całkiem ładnie się to wybiło, powiem wam szczerze. I trzy? Będzie trzy? Będzie trzy, tak jest, nawet tego nie będę dobijał, już to odprowadzę. Moi drodzy, to był knockout na dobrą sprawę. Najpierw daliśmy, wbi-, wbiliśmy mu tą pierwszą bramkę, żeby było ciekawiej, a teraz trzy bramki, trzy szybkie bramki trzeba dodać. No i powrót, i powrót. I to jest, to, to bardzo, bardzo zadowala. Dobra, to lecimy sobie jeszcze raz. Raz, dwa, trzy, czyk, oj. Czy to mi wpadnie do bramki czasem? Właśnie. Wpadło do bramki. No dobra, nie, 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 nie spodziewałem się takiej odpowiedzi, szczerze wam powiem. Ale no... No, no sporo szczęścia, nie oszukujmy się. Bo żeby aż tak idealnie się odbiło, to... Albo trzeba naprawdę wybitnych umiejętności, albo właśnie, tak jak powiedziałem, sporo szczęścia. Obstawiam, że tutaj no niestety ta druga sprawa. Znowu się odbija to na naszą połowę. Dlaczego tak? Oj, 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 oj. Dobra, jest. Wybite. Już nie ma szansy na stworzenie mi akcji, ale chwila, teraz ja mam szansę na stworzenie akcji groźnej. Bierz nitro nejxiom. I poczekaj na piłeczkę, poczekaj na piłeczkę. Pyknij ją do... Nie pyknij jej do góry. <laughs> Powiem wam szczerze, że to nie było planowane, ale wyprowadziłem i siebie, i jego w polec kompletnie, bo on już był rozpędzony, żeby we mnie wjechać, gdy ja uderzę w tą piłkę. A tu szybki nawrót i wykończenie, także całkiem fajnie. Uznajmy, że to było planowane. Ta, niech taka wersja będzie. Mi, mi to odpowiada. Dobra, teraz się też ładnie wybiło. A, musiałem się podrapać po nosie. Dlaczego tu nie można jechać, jak się drapiesz po nosie? To jest niedobrze. W rzeczywistości golfem to ja jadę, jak się drapię po nosie. Ale dobra, nie ma, nie, nie, nie ma czasu na gadanie pierdół, tym bardziej, że beznadziejnie się teraz minąłem z piłką. Dobra, na szczęście naprawiłem to. I on już nie gra, czy o co tutaj chodzi? Chyba tak. Chyba skapitulował po tej bramce, więc no cóż, pięć do dwóch. Przeciwnik się poddał chyba, najwidoczniej. Chociaż nie, bo nie stoi w miejscu startowym, bo powinien stać przy nitrze, a nie stoi w miejscu startowym, więc nie mam pojęcia. Może na chwilę zostawił pada albo coś takiego. No w każdym razie pięć do dwóch już wygrywamy te rankedy jeden na jeden, więc całkiem fajnie, bo tak jak mówiłem wcześniej, ja strasznie, strasznie dawno tego nie grałem. Czy on gra? Gra, patrzcie, on gra normalnie. A czy teraz to wpadnie? Czy teraz to siądzie? Uuu, hu, hu. Idealnie, drugi hat-trick, moi drodzy, sześć do dwóch, a przypominam, że na początku strasznie szybko przegrywaliśmy ten mecz i wygraliśmy go po wyjściu Rage Quit, także jestem bardzo zadowolony. sześć bramek, dziewięć tych piłek do środka i sześć wykończyłem, więc jestem bardzo, bardzo, bardzo zadowolony z tego powodu.
Także jest czas po prostu teraz e, znaleźć sobie następne spotkanie. Patrzcie, jedna obrona, osiem strzałów, sześć bramek i wynik aż tysiąc dwieście dziesięć punktów. Wydaje mi się, że jest to jak najbardziej dobry wynik, tym bardziej, że no przeciwnik wyszedł dwie minuty przed końcem, więc to jest jeszcze lepszy wynik. Ale tutaj nie ma co gadać, ponieważ już nam znajduje następne spotkanie, znaczy się zasadniczo nam znalazło, tylko te join in coś tak długo się podejrzanie pokazywało. No ale nie ma co przedłużać, moi drodzy, nie ma co zbędnie gadać, tylko lecimy z kolejnym spotkaniem. Ciekawy jestem, na jakiej mapce, bo teraz po tym dodatku Neo Tokyo naprawdę są ciekawe mapy i tak jest! Neo Tokyo! Na życzenie. Underworld Demon. Gramy z Underworld Demon, czyli podziemnym demonem, więc okej, może być ciekawie tutaj. I się zaczęło ciekawie, zdecydowanie dla nas się zaczęło ciekawie, także, także, także... Uuu, już ma dobrą interwencję pierwszą i... Obym się nie mylił, ale mam wrażenie, że on dobrze gra. Oj, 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 teraz mu pomogłem i to zdecydowanie... Dobra, mota się trochę, więc... Więc jest okej, ale tu już mi wybije. Tak jest. Chociaż... Chociaż, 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 chociaż... Tak jest! Nawet nie od słupeczka, tylko idealnie wykorzystaliśmy to, że trochę nam pomógł przeciwnik i jeden do zera, więc jest okej. Dam mu no problem, bo tutaj stwierdził, że popełnił błąd. Spokojnie, przyjacielu, wszystko pod kontrolą, także jeden do zera. Bardzo mi się podoba to, że tam jest pokazywane odliczanie, wynik i... O... Bardzo mi się to podoba, patrzcie, ja mam score tutaj jeden, on ma score zero, więc to jest naprawdę fajne, to jest mega. Zresztą Rocket League jest tak przemyślane, mega jest ta gra, bardzo się cieszę, że ona odniosła taki sukces. A ten motyw, że oni ją dali za darmo na P S Plus w dniu premiery, to było takie zagranie taktyczne, że to się w głowie nie mieści. Pewnie pierdyliard ludzi, którzy tworzyli gry, sobie pluje w brodę, że nie wpadli na coś takiego, a tutaj proszę bardzo. Bo swoją drogą nie wiem, czy wiecie, ale nie, właśnie, chciałem, żeby to się odbiło teraz. Aj, dobra, nie przemyślałem tego, nie przemyślałem tego kompletnie. E, chciałem, no problem. <laughs> Aha, to dam mu ups. Ehm, chciałem uderzyć w niego. Dobra, mniejsza z tym. W każdym razie nie wiem, czy wiecie, ale Rocket League miało swoją wersję na PlayStation trzy, tylko że tam kompletnie nie odniosło to sukcesu. Nie było to na, na taką skalę przemyślane, ale było to Rocket League na PlayStation trzy, było. Oj, i teraz... No, po błędzie, po błędzie zdecydowanie. Znaczy, taki losowa ta bramka, bo tutaj no to po prostu mnie wybiło do tyłu i piłka leciała centralnie w moją bramkę, ona by się tam wtoczyła tak czy siak. Podobna bramka jak w poprzednim spotkaniu. Ale nie ma co, my tutaj wracamy. O, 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 o. Nie, wybił mi to! To jest to, co mówię. On, jeżeli chodzi o grę na bramce, to całkiem ogarnia. Dobra, teraz muszę to wybić z tej strony. Tylko żeby on się tutaj nie czaił. No właśnie, no... No właśnie, dlaczego ja mu daję asysty? To było głupie, naprawdę, to było bardzo głupie. Tym bardziej, że chciałem to wybić w lewo, a w końcu wybiłem to w prawo i to było... To nawet nie było głupie, to było idiotyczne po prostu zagranie, naprawdę, powiem wam szczerze.
No ale dobra, lecimy tutaj. Ja lubię akurat robić comebacki w każdej grze, w której gram, więc, więc, więc spoko, mi się, mi jak to jak najbardziej odpowiada. Tutaj ładnie nas przelobował. I znowu mu dałem dośrodkowanie w moją bramkę. Dlaczego ja tak robię? Dobra, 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 teraz trzeba tutaj zrobić strzał jakiś fajny. No i wybił to, a to chyba wydaje mi się, że to chyba leciało koło słupka. Tak jest! I to jest bramka, on tego nie ma szans obronić. Idealnie mierzony strzał, no dodatkowo z nitrem, więc, więc całkiem ładnie. Ja jestem zadowolony, ale póki co nic nie piszemy, spokojnie. Trzeba na razie wyrównać, a później zdobyć tę bramkę, która nam da prowadzenie, da nam przewagę. Dobra. Okej. Hmm. Całkiem ciekawe to rozwiązanie. Oj, i teraz znowu mnie, we mnie wbił. No ale dobra, tutaj nie jest tak łatwo, po bokach nie jest wcale tak łatwo operować, jak to się wydaje, bo te wzbieszenia właśnie, one bardzo niefortunnie nas potrafią wybić. I teraz, żeby go tutaj nie było, żeby go tutaj nie było! Uff, idealnie, idealnie, chociaż sporo tutaj szczęścia. Dobra, świetny blok z mojej strony. Halo. No, dziękuję. I teraz, ustawię się na wykończenie, proszę, niech to poleci jakoś ładnie. Nie poleciało ładnie i to tyknął już całkowicie. Ale teraz... Mm! Dobra, pięknie. I teraz jest ta szansa na bramkę na trzy. I żeby tego nie wyciągnął, żeby tego nie wyciągnął. Ja pierniczę, epic save'a zgarnął. Boże, on zdecydowanie ogarnia, jeżeli chodzi o grę na bramce. Może niekoniecznie w ataku aż tak, ale gra na bramce to jest zdecydowanie jego konik, ale teraz już tego nie wyciągnie. trzy do trzech. Comeback is real. Comeback Israel. Także moi drodzy, trzy trzy. I teraz jest ta szansa na zdobycie tej bramki na cztery do trzech. Dobra, pięknie, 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 pięknie. Dobra, odryblowaliśmy go, odryblowaliśmy go. I teraz niech to wpadnie do bramki. Tak jest! Hashtag easy kalma! Kalma, no moi drodzy, to zostało zrobione perfekcyjnie. Najpierw dribbling precyzyjny, trzymanie piłki przy ciele, później wykończenie bokiem. No i piłeczka się już wtoczyła do tej bramki, nie trzeba było jej nawet tam dobijać. cztery do trzech, a przegrywaliśmy trzy do jednego. Ja to lubię robić comebacki jednak, naprawdę. I jest taka większa satysfakcja, jak jest comeback, naprawdę. Uuu, sporo szczęścia teraz z jego strony.
Wy... <gasps> Ale mnie zrobił! Ale mnie zrobił! Jasna cholera, specjalnie nawet już pieprzyłem tą piłkę, przełączyłem się na tą kamerę i chciałem specjalnie w niego wjechać, patrzcie! A on widział, co ja chcę zrobić i podskoczył nade mną idealnie. Ja pierniczę, szacunek, naprawdę, to było ładne. To było ładne, szacunek, przyjacielu. Ale dobra, teraz może mi się uda. Teraz może mi się uda, tak jest, to jest pięć do czterech. Ładnie, dobra, trzeba wykorzystywać takie sytuacje. On wykorzystuje, on nam nie daje szans w takich momentach, więc my też nie możemy. Ale bardzo, bardzo wyrównane spotkanie. Bardzo fajnie, bo miałem plan ogółem nagrać dwa mecze, więc jak najbardziej bardzo ciekawe to będzie. Tak mi się przynajmniej wydaje. Ehm... Dobra. Dobra, jego uderzyliśmy, więc jest dobrze. I teraz, i teraz, i teraz... Co to jest? Ej, pierwszy raz widzę taką ikonkę interwencji. To jest chyba jakiś mistrz interwencji czy coś takiego. Widzieliście to? Ja pierdzielę. Koleś naprawdę, jeżeli chodzi o grę na bramce, miażdży, naprawdę miażdży. Dawno nie grałem z kimś, kto by aż tak dobrze grał na bramce, naprawdę. Dobra, ale my to sobie teraz spróbujemy zrobić w ten sposób, tak jest, obok słupeczka, sześć do pięciu. In your face. Tu, tyknięcie i ładne, podkręcone. Ja bardzo lubię takie uderzenia robić, więc, więc spoko. Dobra, przydałoby się strzelić jeszcze jedno, żeby móc się już pokomfortowo trochę bronić. A to nie jest takie łatwe z nim, naprawdę. Uwierzcie mi, że strzelić tutaj brameczkę, zresztą sami to oglądacie, więc, więc macie tego pełną świadomość, bo koleś naprawdę ogarnia grę na bramce. Oj, nie, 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 nie. Niepotrzebnie to uderzałem bokiem, mogłem to uderzyć na wprost, to wtedy by to wpadło chociażby w bramkę, a tak to patrzcie, zamiast to wybić w tą stronę, no to poleciało tak bardzo po skosie, no i jest sześć do sześciu, więc naprawdę mecz, mecz bardzo, bardzo dobry. O nie, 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 ja teraz nie dam już tak. Wybroniłem to! Wybroniłem to, tak jest! Dupą, ale się udało. Nieważne jaką częścią ciała, trzeba bronić wszystkim, jak przychodzi co do czego. Nawet godnością. Dobra, i teraz, i teraz. Nie! Nie! To była ta akcja! To była ta akcja! Ja tu powinienem już prowadzić. Dobra, moi drodzy, trzeba to zrobić, trzeba to zrobić. Nie możemy tutaj pozwolić, żeby była dogrywka, trzeba to wygrać. I tak jest, i to leci w bramkę. Jest! dziewięć sekund przed końcem czasu, siedem do sześciu. Zaplątał się w swojej własnej bramce. Ale to jest chyba jedno z najlepszych spotkań, jakie grałem, tym bardziej, że jest grane jeden do jednego, więc masa, masa bramek. Nie wiem, czy tak wszystkie wyglądają jeden do jednego mecze, ale jest, dzieje się. I teraz nie dać sobie wbić tej bramki. Nie możemy na to pozwolić. Nie, niech to spadnie. Nie.
Jest! Tak jest! Moi drodzy, dwa do zera i to by było na tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. Dwa piękne zwycięstwa, muszę powiedzieć. W tym meczu naprawdę szacunek dla gościa. siedem spotkań już tak rozegrałem, jeszcze trzy i otrzymam rangę. E, aż napiszę G G, bo naprawdę G G jest naprawdę uszanowanko, przyjacielu. Naprawdę bardzo, bardzo dobre spotkanie. No ale ostatecznie okazałem się ja ten lepszy, oddałem o trzy strzały więcej od naszego przeciwnika, ale popatrzcie, on miał trzy obrony i to tą jedną, gdzie dostał tą taką... What the fuck, dokładnie, cytując, cytując mojego przeciwnika. Także moi drodzy, ja się z wami żegnam, mam nadzieję, że to Rocket League się wam podoba. Jeżeli chcecie więcej takich materiałów jeden na jednego, gdzie ja więcej gadam, a wy więcej możecie zobaczyć, jak samodzielnie gram, to zostawcie kciuka w górę i napiszcie komentarz. Na razie i pa pa! I miłych wakacji, tak jeszcze na koniec, bo ja najprawdopodobniej dzisiaj albo jutro już wracam z tych wakacji, więc miłych wakacji wam życzę.